Siemano, kolano, widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guysa. No i właśnie spróbuję właśnie pograć właśnie w tą mapkę. No i na tej mapce spróbuję jakoś, jakoś właśnie wygrywać co rundę i też próbuję robić zakazane triki czy coś. Sejwowanie, jak są milion raserów. Nie wiem, jakoś, nie wiem ile raserów, nawet sobie nie wyobrażam. O, zielony i niebieski mają ulubiona mapka blockdashowa. Do rozgrzewania się. To jest zakazany pierwszy trik. Kiedy ja tak umiem, to ja nie wiem, od kiedy ja tak umiem. Za dawno nie grałem z Stumble Guysa, nie wiem, kilka dni temu nie grałem. Bo gram w Minecrafta, bo to jest najlepsza gra. Minecraft to jest najlepsza gra. Mówię wam. Na serio. Ale dla mnie to Minecraft. No dlatego, bo jest serwer Wojana, to jest najlepszy serwer Minecraft. Czegoś dał się nabrać. Ja już czekałem do serwito. O, z papirito. Ale gościu okazało się, że odpadł. Gościu chciał odpaść, widać. Tak. Dobra. A, na serio? Na serio? Ile tego? Na serio? To rankingówki, leci z rankingówkami. O Boże kochany. Wiem, powiedzieć wam coś. Mam taki odcinek właśnie na moim kanale Wojana. Chyba znacie ten odcinek. No i ten odcinek, właśnie odcinek, tak chodzi, że serwer Wojana, na serwerze Wojana mam taki odcinek. No i na tym odcinku Chuj wiadomo co będzie, ale muszę jeszcze serię zrobić i wszystko, co jest wiadomo. Bo oglądał każdy chyba. Tak. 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 Aj, kurde. Ja zginąłem. Aj, na tym, na tym drugim. Jakie jaja. Zginąłem na tym drugim, widzowie. Ja pa widzowie na trika, które go zrobię gościowi. Tarcza skok na początku, później takie coś i później piącha. Tylko nie zadziałało to. To był zły moment.
Gracze na serio, oni nie doszli do tego momentu, tak, nie doszli, widać, bo sobie wykli. A może doszli, tylko nie. Tylko zapomnieli. Może? Je, aj. Kurde. No nie, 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 nie. A serio? Nie no, to jest najgorsze. To jest najgorsze. To jest najgorsze. Ale się wywalę. O Boże. O Boże, o Boże. Z takimi nubkami, że sobie nie wyobrażam. Hi, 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 hi. To spacja była, dwa razy kliknąłem spację. Dwa razy kliknąłem cały czas. Raz kliknąłem spację, a ona nie działa. Drugi raz zadziałało i zadziałała. To w powrót. No ściąga mnie to. Bo to spacja nie działa. Nie wiem. Nie wiem. I mnie to iry. Tuje, tuje, tuje. Hmm. O Boże, moja ulubiona mapa. Tak, na triki z A Merycki, trycki, trycki, Merycki, wymyślon. N. Nie. Nie, na serio? Musiałeś? Ja mu mam to zrobić, jest, ja mam to mu zrobić to samo? Po co oni zaczynają w ogóle, jak oni wiedzą o tym, że jak zobaczycie jeszcze grę jeszcze e, raz, no to się od razu śpią chyba, albo z kostki. To oni nawet nie mają rozumu dla mnie. Bo co oni odwalają? Przecież to, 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 to jak się zobaczy jeszcze raz tego jeszcze, to od razu jak zobaczy, to odwala. I zawsze mi gracze tak robią. Ja im tak samo.
Jak zacznie gościu, tego jeszcze raz zobaczę, to od razu śpią. A serio on tu jest? Co on ma? Teraz największy... To jest ten, to jest ten z lawy. Na bank to jest ten z lawy. Jeszcze woda, bot, bot. Chyba nikt będzie mnie atakował za zaatakowanie bota. Gościu, nawet nie próbuj moją tą piąchą. Nie go... Albo to był ten. Wydaje mi się, że to był ten bardziej. A nie lawa. Lawa, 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 lawa. Lawa, lawa. Ale mu, ale go przywaliłem. Ostro było to. Ostro, ostro. <laughs> Nie no, co ja odwalam? Gościu nie umie? O nie, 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 ja go jeszcze raz zobaczę to. Ha. Ha. Ha, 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 ha. Nie, osiemnasta. Nie, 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 to się nie zaczyna wieczór. Nie, tego nienawidzę wieczór. Jest. Mi się w ogóle nie chce spać. Nienawidzę nocy w ogóle, na serio. Ja w ogóle nienawidzę nocy, bo mi się nie chce w ogóle spać. Jest mi niewygodnie cały czas. Nie wiem. Ciągle takie coś. Bluzkę tak robię ciągle. Bo niewygodnie. Coś mi tak. Ja nienawidzę w ogóle nocy, bo wtedy... Najwyżej też trzeba czekać jakieś godziny do dnia. Jakieś kilka godzin. Albo próbuję się zasnąć, jak się nie chce. To się wiadomo co robi. Chyba każdy wie. Próbuję po prostu. Próbuję się zasnąć, albo czeka się całą noc. Albo piąty jeden kogo się budzi.
A ja albo jednego, albo drugiego, ja to widzowie. Prawda, ja to mówię, to ja nie wiem. Ale nie, ja w sumie nie wyobrażam tej godziny. Nie, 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 nie wyobrażam sobie tej godziny. To jest osiemnasta czterdzieści osiem. No, nie, nie, dziewiętnasta nie bija, nie, by się zatrzymał czas, to by było najlepiej. Tak. Zegarkowego. I też nocnego. Nie no, nocnego, a zegarkowego nie, to by było X D. X D. X D. X D. X D. X D, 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 D. To za to, że chciałeś mnie spalić. Dobra, kara. Pro. Pro. Pro, pro, to zaraz to nie będziesz pro. Zaraz to nie będziesz pro, gościu. Tylko noob. Noob. To, to było pro. Jakby był pro. Dlaczego nie miał tego niku? Bo się nie chciałam mu pisać P, R, O, pro. Chciałam się pisać, a ja się nazywam Pros. X, D, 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 D. D, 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 D. Jak nie, no te, nie, ty by jeszcze dali taką sekundkę na zastanowienie się, gdzie skoczyć. Ale nie tak od razu, tak, że pimis. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O, usta mi pękają. Teraz widzę czempionistwo. Dużo czempionów, dużo czempionów. Dużo, dużo, dużo czempionów. Dobrze gracze. Mam celów, na których polecę. Nie, no, te skiny mnie tak irytują. Sam, sam, sam nawet się nie chciał ruszyć. A to leniw, leniwy. Bardzo leniwy. O, bo mu się nawet mapka nie odpaliła. I od razu zobacz. To mnie do góry, tak? Wywaliło mnie to do góry. Tak, i se lasery. I se, i se mi to wywaliło.
Ja kliknąłem lasery. Przecież, przecież ja zeskoczyłem lasery. Gościu mnie wywalił, że ja zeskoczyłem lasery, a te lasery mnie zatrzymują. No nie mam słów do tej gry. A na dwa koła tutaj. Czy mnie taki skin dla... Kręcę oczywiście. Oczywiście kręcę. Nowy? Hmm, nowy skin, którego nie chcę. I tak nie chciałam się tak podpierać, ale było się kręcić. Kolejny nowy skin. Ale nowy jakiś skin, nie? X, X. Ale coś chyba bardzo. Hmm. Aj. Co? O Boże. O Boże. Na serio? Gościu się na bank chce dostać do topki graczy, jak ma tą rangę. Nie, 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 no. Klikam skok cały czas. Ej, widział jakby... Jakbym ja oddał i bym w to dół. Właśnie wyszedł, czyli by udało się skok kliknąć i by wyszedł w dół i by mnie wywalił na samą górę. Zaraz by mnie wywaliło za mapę. Dobra, nawet nie wiedział, gdzie spadał i... Nie było nad szukam, to by było jaja. Bo by mnie bardziej, bardziej dobrze wywalił. Jakby to było, jak to ty, i bym skakał po blokach, to by gracze nawet... O Boże kochany. A w tym, widzowie, to się wydaje fajną mapką. Tylko nie jest taka. Jest, zbliża się do nerwicy niektórych graczy. Tak jak mnie. Zbliża się do nerwica. A dlatego, a dlatego <gasps> piącha i jakieś, nie wiem co w ogóle kliknąłem. Ja. Ja.
Dwóch naraz. To to. Nie, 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 jakby te T N T mnie wywalło naprawdę bardzo do góry, to bym się zatrzymał. By mnie bardzo wysoko wywaliło. I w tamtą stronę to by było. Nie, e, e, mogę to by było. Pewnie boję. Nie mogę. Nie mogę ze śmiechu, widzowie. Nie mogę ze śmiechu. Że te gracze są takimi słabiakami. Więc ich to by każdy, każdy ozwalił. Patrzcie, a Seci mnie próbuje ozwalić, a ja zeskakuję to. No easy quizy. No ci to są mocni gracze. No ci ich ozwaliłem dwóch po prostu, a tam... To było easy quizy dla mnie.
Easy. Po prostu... Ta mapa to jest marzeń mapa. Ale by wbić Celpiona. Bo ja to jestem na Celpionem i dadzą tę mapę. Ale w ogóle to jest tak śmieszne. Ta gra taka dla mnie śmieszna. Nie, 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 nie mogę, nie mogę. Ciekawe, co odwalam. Nie, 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 nie. Na sam dół. Na sam, tam, tam. Nie, ja muszę tu. Tutaj. Ale to jest bardzo dużo graczy, a tam na wschodzie jeszcze więcej. To wolę. Ja, ja, na, ja zawsze wolę tył, bo na tyle nikogo nie mam, bo nigdy nikt nie chce być na tyle. Albo po prostu... Ej, a jakby... A jakby gościu mnie nie chciał... Jakby on... Jakby on robił te save, to, to ja bym go nawet nie dotknął. No bo jak ja widzę save, to, no to poczekam na drugi save to. <laughs> No bo już nie zdążę, bo jestem na końcu mapki. No to wtedy tak robię to. Eee, eee, już chyba wiem, co zrobić. Dobra, to jest widzę właśnie ostatnia runda. Ostatnia runda do zabawiania i kończymy odcinek. Tak! Widzowie. Co ja to mówię w ogóle? Jak to widać, ile trwa? Tak, jak wy to widzicie, ile to trwa, wiadomo. No to te odcinki to wiadomo. Ile to trwa? Jak ja to przeżyłem?
A kto wygrał? Ciekawe, kto wygrał? Aha, ja drugi, bo podskoczyłem. Nie podskoczył jak jaja. Do widzowie. Kończymy.